Na kolejnym odcinku serii Bartek Pro. Dzisiaj będziemy znów grać w M w, w Striker Box. Dzisiaj będziemy grać w ogólną mapę. O, patrzcie, jesteśmy w mieście.
To ja sobie tu stanę.
A nie, co się stało?
I jadę.
Patrzcie, ludzie, weszło do domu. Czekajcie. Nie można wylecieć. Poczekamy sobie na kogoś takiego tutaj durnego. Poczekamy sobie tutaj.
Co?
Słabo. Co ty? Co ty? Ochroń mnie. <laughs> Ochrona na wieczność. Nie. Nie, nie, to. Nic nie zrobisz. A masz. Tu, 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 tu. Co tu się dzieje? Halo, panie. Nie, przegramy. Chyba przegramy. Musimy wziąć Czesława. Czesław. Idziemy, Czesław, dawaj. A, Czesław. Nie, tylko nie to. Ty umiesz to. Zrób to. Proszę. Dawaj. Nie, nie da rady. Czesław, sorry. B, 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 b. O. O nie, potwór. A, potworino. A co to? A! Okej, zróbmy tego, zróbmy tego laga. Kurde, zaatakowali nas. Wejdźmy na inną mapę. Tu, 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 tu.
Tajemne przejście. O nie. Tajemne przejście jest ochronione przez nuba. Joki. Patrzcie, jaki cheater. A.
Ty nawet nie nagrywa.
Dawaj.
Przestań. Przestań.
To. I. No głupi haker. Bum.
Jo?
Bum, bum, bum. Bum, bum, bum.
No i wypiszę to wesce, bo musiałem stanąć kurwa z boku, bo potem
O nie, reklamy.
Co
Wolni, wolni z reklamami.
A wypiłeś ten bananowy i ananasowy?
Cześć. Uuu, zabiliśmy go. A.
Nie, no to jest. To po co? To po co? No nie bananowy. Nie, no to ty chciałeś bananowy, ja sobie wziąłem kurwa picie.
Dawaj.
Tak? No. Nie mam chuja też kurwa. Ten trup jebany kurwa, nie chcę jechać, nie. A to się zbiera kurwa, jakbyśmy byli pod domem, by próbował przykręcić kurwa ten. Może gdzieś się skurwa, no sprzęgło może gdzieś ma linkę na widoku, to spróbuję kurwa odkręcić i, i ją naciągnąć, bo to kurwa nie da się żyć.
Juhu.
No. Aj, nie mam, nie mam mocy, kurwa, nie mam mocy. I to pedał jebany łukanie nie odbiera. No. Fajnie. Próbuję do chuja zadzwonić jeszcze raz i mu napiszę, kurwa, zajebistego es em eska. No ty, no ale jakby sprzedał w czwartek, piątek kasę, to jest w czwartek, jakby sprzedał kasę, to byśmy sobie spokojnie y, zapłacili, co tam możemy zapłacić, albo dołożyli, spłacili piwo do końca i wyjebane, byśmy wzięli piątek, byśmy mieli towar. No. O to chodzi.
Okej, idziemy.
Byśmy otworzyli w sobotę normalnie.
Let's go!
A tak, pizda, pizda, pizda.
Tutaj damy te pudło.
<coughs> Bo tym bardziej jeszcze <clears throat> miałem gadać z tym, kurwa, z Mazurem, ale nie gadałem, no bo, no bo nie.
Wunderbar. E.
I taka Wetka mówiła, że zostaw tych, bo tych znam. Co? Chuj, no gwiazd, ja pierdolę.
Zabiliśmy go?
Chuj, no przyjdę. No, to jest.
Okej, idziemy. O nie. Dawaj. Idziemy. Let's go. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O nie. Magiczne pudło. Idź. Nie, zostań. No, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Du, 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 du. Jo. Zero. Um, to już na tyle. Pa, do, do widzenia. Na kolejnym odcinku będziemy nagrywać. Pa!